Watching Dave Stevens, it got him outside himself.
Widząc Dave'a Stevensa, spojrzał inaczej na siebie.
I took great joy in that friendship.
Bardzo ceniłem tę przyjaźń.
What would be your nickname for me?
Jakbyś mnie nazwał? Ciacho.
Stubber.
Ciacho czy ciapo?
Stubber stud.
Ciacho. Ciacho, nie?
We could relate.
Podobnie patrzyliśmy na życie.
We could relate to life.
It was almost AA for 3 weeks.
Przez 3 tygodnie niemal grałem w drugiej grupie.
I didn't judge him for his past.
Nie zważałem na jego przeszłość, tylko na to, jakim go znałem.
I judged him on the merits of the moment.
And lo and behold, he's having fun.
I nagle zaczął się bawić.
I'm not sure Darryl Strawberry ever had fun playing professional baseball.
Chyba nigdy nie bawił się tak jako zawodowiec. Już po piłce. Powell za nią biegnie, ale nic z tego. 18. home run Darryla Strawberry'ego.
I was playing at a whole different level.
Grałem na innym poziomie.
All of a sudden, something new and exciting came out of it.
Pokazałem coś nowego i ekscytującego.
The third at bat, bam, 3 home runs.
Zdobył 3 home runy i w 8.
He's got a chance in the eighth inning for a fourth home run.
rundzie była szansa na czwarty.
And all of a sudden he comes up to me and he goes, I want you to go hit for me.
Nagle podchodzi i mówi: odbij za mnie, ale miałbyś czwarty home run.
Straw, you can hit a fourth home run. He goes, no, you've earned this.
Nie, stary, zasłużyłeś.
He needed it that bad.
Potrzebował tej okazji.
I was always pushing for that, for him.
Zawsze o nią dla niego zabiegałem.